Cześć moje drogie osoby spod znaku Barana, witam serdecznie, zapraszam Was oczywiście na horoskop miesięczny, będzie nieco zmieniony i mam nadzieję, że się spodoba. Jak zwykle dziękuję za fajne komentarze, za cudowną energię oraz za subskrypcję kanału. A jakiż to układ Was czeka i co z niego wyniknie, już Wam prezentuję. E, główna karta, czyli wskazówka na miesiąc, oczywiście tutaj marzec. Jak będzie wyglądał dla Was marzec, pustelnik i jaka wskazówka. <clears throat> Zdrowie i ogólne samopoczucie to dziesiątka mieczy. E, czy zaznam miłości, tak? Jeśli chodzi o kwestię uczuć, czy mam relację, czy nie, tutaj drzewo życia, praca oraz kariera, kochankowie. I na co mogę liczyć w finansach, trójeczka mieczy. A więc układ troszeczkę mieszany. Jeśli chodzi o główną wskazówkę miesiąca, mamy pustelnika, a więc może mówić nam o tym, iż będziemy zdani na siebie lub będziemy się celowo izolować. Po prostu samotność, opuszczenie, ale też i oświecenie, a więc być może ta samotność będzie nam do czegoś potrzebna. Jeśli chodzi o zdrowie i ogólne samopoczucie, mamy troszeczkę tendencję spadkową. No jest to karta oczywiście tutaj mówiąca o trudnościach, o takim energetycznym, bardzo dużym spadku, bóle kręgosłupa, bóle pleców, stany troszkę depresyjne, nieprzyjemne wiadomości i w ogóle możemy sami ze sobą się niekoniecznie dobrze czuć. Uważajmy na wypadki, upadki, kolizje, ale też i energia zabiegowa, czyli możemy dostać jakieś nagłe wiadomości lub jakaś sytuacja zmusi nas do zabiegu, operacji lub możliwości oczywiście takiej kwestii, no coś, co tutaj zmieni postać życia, jeśli chodzi o zdrowie. Uważajmy też, też właśnie na układ oczywiście nerwowy, kości, no i ten aspekt pleców oraz te depresyjne stany mogą być tutaj, no niestety nieznośne. E, czy zaznamy szczęścia w miłości, drzewo życia? Wszystko zależy, co w tym planie naszym duszy jest. Tak? Jedni będą zaznawać tego szczęścia, bo jest im to pisane, bo akurat w tym momencie będą mogli tego doświadczyć, natomiast inni niestety muszą w energii e, jakby poczekać, być cierpliwymi. No i tutaj radą jest cieszyć się z tego, co mamy, a z drugiej strony nie załamywać, jeśli coś będzie nie tak. I szukać rozwiązań, bo to jest dosyć istotne. Praca i kariera w energii pokazuje się oczywiście w kochankach, czyli mamy tutaj aspekt związany z trudnymi wyborami, czyli być może nasza ścieżka zawodowa stanie przed jakimś wyborem, mogą być dwie opcje, dwie możliwości lub radykalna zmiana, która będzie wymagała od nas konkretnych właśnie decyzji. Cokolwiek będziemy robić, róbmy to zgodnie z wolą serca, no i to, co chcemy robić, bo jest to karta miłości, czyli powinniśmy kochać to, co robimy.
No i na co mogę liczyć w finansach? Trójeczka mieczy. No tutaj na razie może być taki okres przejściowy, ten miesiąc może być dosyć trudny. Na pewno nie możemy mieć zbyt wielkich oczekiwań, tak? No nie jest to postępowy bardzo mocny miesiąc w tej materii, a więc być może doznamy jakiegoś smutku, żalu, rozgoryczenia, nieprzyjemności, bo te finanse mogą nie budzić tutaj aż takich fajnych emocji. No i możemy też rozdrapywać energię z przeszłości, która na przykład nie pozwoli się nawet małymi sukcesami finansowymi cieszyć, a więc będziemy rozżaleni. I to czasem może być gorsze wbrew pozorom niż, niż to, co może nas spotkać po prostu. Natomiast jakaś może też nas, nam się przytrafić odmowa w kwestii e, finansów lub po prostu te finanse mogą nieco rozczarowywać. Natomiast sam układ no, jest mieszany, ale dacie radę, wierzę w Was. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Idziemy do zodiakalnych byków. Witam serdecznie, drogie byki. Zapraszam Was oczywiście tutaj na horoskop. I drogie byki, zobaczmy, co dziać się będzie w miesiącu marcu, jak te karty się ułożą dla Was i co z nich wyniknie. Układ będzie nowy, mam nadzieję, że się spodoba. I tak, główna wskazówka miesiąca to król buław. Zdrowie oraz samopoczucie, trzy miecze. Czy będziemy szczęśliwi w miłości? Sprawiedliwość. Praca i kariera, dwójeczka denarów. No i na co mogę liczyć w finansach? As pucharowe. Więc mamy jedną tendencyjnie kartę troszeczkę spadkową, reszta jest z, całkiem niezła. Zaczyna układ karta motywa-, motywacyjna, czyli główną wskazówką miesiąca będzie to, byśmy mocno wzięli się za pracę, za działanie męskie, konkretne decyzje, szybkie. No i taka dominacyjna karta, czyli przejmowanie kontroli nad sobą, nad swoim życiem, ale też i ostrzeżenie przed na przykład dominującymi lub ustawiającymi nas osobami. Zdrowie i e, ogólne samopoczucie. Mamy trzy miecze. Trzy miecze wskazują przede wszystkim na to, że tutaj w zdrowiu mogą być nieprzyjemności, jakieś nieprzyjemne wiadomości, rozczarowanie. Też my możemy być poddenerwowani, rozżaleni, też troszkę tutaj stany aspektów depresyjnych, czy takiego smutku, żalu, tak. Tutaj uważajmy, bo jest to karta za-, zabiegowa, jakichś nieprzyjemnych badań e, lub kroplówek, zastrzyków, tak. Zwróćmy uwagę na ręce, e, oczy, no i układ tutaj związany z krążeniem, czyli aspekt serca, zawałowy, czasem wysokie ciśnienie, czasem po prostu problemy kardiologiczne, także związane z no tutaj aspektem nerwów, tak, czyli na przykład bóle w klatce piersiowej przez nerwy po prostu. Czy będziemy szczęśliwi w miłości? Sprawiedliwość jest specyficzną kartą rozliczeniową, ale odpowiedź jest taka, jeśli będziemy uczciwi wobec siebie i wobec innych, to tak. Natomiast musimy coś rozliczyć i podjąć konkretne decyzje, a przede wszystkim rozważać racjonalnie pewne kwestie. I jeśli coś nie idzie po naszej myśli, jeśli jesteśmy nieuczciwi wobec siebie, czy relacja jest nieuczciwa wobec nas, to być może trzeba coś zmienić. Praca i kariera, dwójeczka denarów wskazuje na możliwość łączenia dwóch prac, dwóch możliwości e, obowiązków, podjęcia dwóch wakatów, no i łączenia różnych zleceń generalnie, tak, praca, która pokazuje się na różnych poziomach i różnych właśnie wakatach, tak, może być tak, że będziemy jeszcze dorywczo do swojej pracy coś dorabiać, no i ten pieniądz tutaj będzie się pojawiał, zwłaszcza że mamy aspekt finansowy bardzo dobry, mamy tutaj aspekt asa pucharów. Czy mogę liczyć w związku z tym na przypływ pieniędzy, na coś dobrego? Tak, bo pojawi się nowe, szczęśliwe źródło dla nas i będziemy bardzo zadowoleni, tak? To jest ten święty graal, to jest ta energia czegoś, co nowej znajomości, nowego źródła, nowego aspektu, który otwiera przed nami szczęśliwy okres, no i właśnie wzbudza bardzo pozytywne energie. Więc układ ciekawy, mam nadzieję, że się spodobał. Jakby co, piszcie. Wszystkiego dobrego. No i idziemy do bliźniąt. Witam serdecznie, drogie bliźnięta. No i idziemy do Was. Zobaczmy, jak układ się dla Was przedstawi. Drogie bliźnięta, zapraszam Was oczywiście na horoskop miesięczny. Zobaczmy, jak marzec się ułoży i co z niego wyniknie właśnie teraz. No i zobaczycie układ w zupełnie innej odsłonie. Główna wskazówka miesiąca to siedem mieczy, zdrowie i samopoczucie, tak, sześć mieczy. Czy będziemy szczęśliwi w miłości? Sześć buław, praca oraz kariera, król buław. No i na co mogę liczyć w finansach? Sześć denarów. No idziemy do głównej karty. Wskazówka miesiąca, główna energia miesiąca, co wskazówką, by kombinować, ale też by się nie dać oszukać. Jest to karta sprytu, ale też wskazująca na to, że kłamstwo ma krótkie nogi. Może dotyczyć naszych aspektów, ale też pamiętajmy, byśmy nie dali się omotać jakiejś sprytnej osobie, byśmy sprawdzali wszelkie aspekty informacyjne, które do nas będą docierać.
Zdrowie oraz ogólne samopoczucie, szóstka mieczy. No jest to karta bardzo fajna, bo mówi o spokoju duszy, więc raczej powinnibyśmy, powinniśmy być opanowani, spokojni, wyciszeni. Jest to karta podróży w głąb siebie, ale też podróży na przykład w ramach kwestii zdrowotnych, możliwe operacje, zabiegi lub kwestia omawiana po prostu, ale jeszcze nie konkretnie jako wyrok. No i tutaj zwróćmy uwagę na układ oddechowy, ręce, ostre narzędzia, płuca, tak, gardło, no i aspekt głowy czasami, czyli mogą pojawić się bóle głowy. Natomiast generalnie sama karta w sobie jest kartą spokoju, odejścia w stronę dobrych czasów, oderwania się od jakichś złych energii. Czy za, zaznam szczęścia w miłości? Obojętnie, czy mamy kogoś, czy też nie. Karta zwycięstwa, tak, powinniśmy cieszyć się z czegoś lub będziemy świadkiem, na przykład jeżeli mamy partnera, partnerkę, to będziemy świadkiem bardzo fajnego wydarzenia, które pozytywnie wpłynie na nas, albo spotkamy kogoś, kto będzie kojarzył nam się z energią sukcesu, spełnieniu oczeki-, spełnienia oczekiwań, no i będziemy niczym zwycięzcy. Praca i kariera, z kolei to król buław. No i tutaj mamy aspekt oczywiście związany z energią dyscypliny. Możemy bardzo dużo w tym miesiącu zdobyć, pokonać rywali, ale musimy powziąć wszelkie środki. Jeżeli w energii szukamy pracy, to mamy szansę właśnie ją znaleźć, no ale trzeba się wykazać, pokazać, zdyscyplinować, dopiąć swego, tak? Świetna karta też, by na przykład założyć firmę, bo coś dzięki własnym wysiłkom pójdzie po naszej myśli, no i będziemy bardziej niezależni. Na co mogę liczyć w finansach? Sześć denarów, na to, że tutaj aspekt równowagi da-, dawania i brania się opłaci, a więc możemy otrzymać jakieś cenne wiadomości, propozycje, na które warto przystać, ale w równowadze, czyli to, na co się zgodzimy, to otrzymamy, ale też możemy coś wynegocjować dobrego w finansach. Tak więc tutaj finanse mogą się bardzo polepszyć, ale musimy wiedzieć, czego chcemy i co chcemy też poświęcić w ramach tej karty, bo jest to dosyć specyficzna karta hojności, pewnych szans, ale też i obowiązków oraz tego, że będzie jakaś tego cena. Tak więc pamiętajmy o równowadze między dawaniem i braniem, co będzie dosyć istotnym aspektem. Natomiast finanse mogą całkiem dobrze tutaj się prezentować. Tak więc liczę na to. Mam nadzieję, że Wam też się to wszystko uda. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Hej!